Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Słuchajcie, no dzisiaj Vortex na tapecie. Zaraz sobie tutaj się z nim zmierzymy i powiem Wam, jak ja do tego podchodzę. Natomiast no poniekąd tradycyjnie rzeczy przed głównym tematem, na które chciałem zwrócić uwagę. I tu możecie też dać znać w komentarzu, czy takie rzeczy, które uważam za istotne, a nie są tak bezpośrednio związane z tematem odcinka, to, to czy chcecie je tam wysłuchiwać, czy, czy wolicie od razu przejść do tematu. To dajcie znać po prostu. No właśnie, ale dobra. Przede wszystkim chciałem zwrócić uwagę na poziom, na który obecnie jestem, trzydziesty czwarty. Właśnie tutaj, jeśli chodzi o ten journey level. Tu o tym w ogóle, powiedzmy, dzienniku podróży, tej naszej całej wyprawy, poziomowania jest odcinek, więc można sobie znaleźć na kanale, ale tutaj jakby dochodzę, już mi mały fragment został do poziomu trzydziestego piątego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest, to jest tutaj nasz, nasza taka charakterystyka postaci i to jest Elemental Affinity. I ja sobie wczoraj odblokowałem tutaj właśnie ten perk, tak to nazwę, Elemental Damage Bonus właśnie pięć, czyli właśnie teraz Elemental Damage ma plus piętnaście, jeżeli chodzi o ten Five Hero Affinity Effect, czyli tę zgodność tych pięciu bohaterów w naszej drużynie, którzy są w jednym, w, w jednym Affinity albo w tej parze, tak, o której tutaj Wam często wspominam, czyli chodzi właściwie o to. Więc wcześniej tego nie było, nie mieliśmy tutaj żadnego bonusu. Tu jest ten trzyelementowy. Teraz zaczynają się pojawiać tutaj kolejne rzeczy, które będą związane właśnie z pięcioelementowym bonusem. No i czy to jest istotne? No to o tym jeszcze tam za chwilę sobie opowiemy. Więc te dwie rzeczy przed Vortexem. Tu jeszcze często Wam mówię, że hmm, tu za chwilę, że obecnie jest taka Średnia pora na farmienie ekwipunku, a to dlatego, że już za sześć dni u mnie będzie tutaj właśnie ten podniesiony drop, więc wtedy będzie dobra pora. Tu się właśnie odblokowała arena trzy do trzy razy trzy, ale to kiedy indziej o arenie. Natomiast o tym ekwipunku też mówię w kontekście właśnie tych wydarzeń, że pojawił się tutaj Fortune Seeker, więc jego jakby tutaj polecam jak najbardziej pobiec, no bo tutaj, no nazwijmy to, że stopa zwrotu z inwestycji jest w porządku, bo tu chlebki nam się zwracają, więc w zasadzie biegniecie te dungeony i macie zwrot energii w postaci chlebków. Więc no, ja co prawda tutaj odniosłem spore niepowodzenie, bo chyba wszystkie wyfarmione w ten sposób artefakty, znaczy artefakty, ekwipunek został przeze mnie sprzedany, nic ciekawego tam nie było, ale o ekwipunku też za chwilę, no bo przejdźmy już właściwie do tego Vortexa. Um, ok, no to jak widzicie, na chwilę obecną mam siedemnaście milionów tutaj zadanych obrażeń. Zaraz sobie to zgarniemy i cóż my to mamy? No mamy jak zwykle trochę kryształów, kosteczki, troszkę potek energii i tak dalej. I teraz to jest jakieś tam moje miejsce na serwerze. Myślę, że jest ok, zważywszy kogo ja tam na tym serwerze mam. Coż tu jest istotne oprócz kasy i oprócz właśnie tej waluty, która przed chwilą byliśmy, która nam wzmacnia to Elemental Affinity, a no właśnie uciekło. To jest tutaj nasz ten właśnie klepsydra, ten Eko klepsydra, tak, tak to się nazywa. Więc na tą chwilę, która później przetworzy się w Pure Sandcore, na tą chwilę to jest w zasadzie taki jedyny moment, gdzie zdobywamy tą walutę, która decyduje o miejscu naszym na koniec gry tutaj na serwerze, a to decyduje oczywiście o nagrodach. No, warto się tutaj w jakiś sposób też o to postarać, więc też między innymi dlatego ten Vortex jest ważny. Ok, no i teraz dlaczego mówiłem o tym wszystkim wcześniej, bo jak sobie chcemy przejść na czwarty poziom, to jak widzicie on się odblokuje na poziomie trzydziestym piątym, więc jeszcze nie można go grać, trzeba poczekać, tam kawałeczek został, dlatego dzisiaj o tym odcinek, no bo on odblokuje się również wtedy, kiedy dokładnie pokonamy poziom trzeci Wbijając w bossa piętnaście milionów, więc jakby to moje przed chwilą siedemnaście wystarczyłoby, żebym już za chwilę doszedł do ostatniego poziomu. I teraz y, wiem, że niektórzy z Was są na innym etapie tu zupełnie, bo, bo mam komentarze od widzów, którzy są też w pierwszym sezonie, więc tam na pewno jest też inna sytuacja. No, ale ci, którzy grają tak mniej więcej równo ze mną, no to są na podobnym etapie co ja. Ok, no to póki co jeszcze poziom trzeci. Na poziomie, znaczy na tym poziomie trzydziestym piątym odblokowywują się też ci pozostali bossowie w grze, których tutaj widzicie. Tak, to jest ten zielony, fioletowy smok, nowy boss i też ta Sylwestra, ta spaczona królowa. Czekałem w sumie wczoraj do końca, ale nie wbiłem tego trzydziestego piątego poziomu, więc on mi się odblokuje pewnie za niedługo, żeby, bo tutaj też będzie można wyższy poziom farmić. No to dzisiaj taki dłuższy wstęp, ale no właśnie, niektóre rzeczy mi się wydają istotne, więc chcę Wam je przekazać. No to zaatakujmy sobie tego Vortexa i za chwilę sobie opowiemy, co tu się dzieje. I teraz tak, nie będę Was oczywiście męczył całą walką, zwrócę tu uwagę na kilka rzeczy, no i omówimy sobie, cóż tu się w zasadzie dzieje. Więc tak, zmniejszyłem na chwilę prędkość na jeden, żeby Wam to dokładnie opisać. No dobrze, jesteśmy przy tym. Lightning damage, widzicie jeden cios bossa, widzicie drugi cios bossa, za chwilę jeszcze do tego przejdziemy. I teraz jest również w zasadzie lightning damage na wszystkich. No i dobra, a teraz co moi robią? Jak widzicie, jest tu decrease attack włączony na bossa, zniknął na chwilę i znowu się pojawił razem z decrease defense. W momencie, kiedy pojawił się decrease defense, atakują moje tutaj właśnie jednostki zadające obrażenia. Cóż, tu jeszcze znowu jeden cios bossa. W tym momencie, jeśli dobrze się przyjrzycie, między tymi ciosami bossa tutaj Darius wrzuca swoje leczenie. Decrease attack na bossie jest praktycznie cały czas. On znika na chwilę, ale tutaj później, teraz zniknął, jest przerwa w grze, pojawił się znowu.
I znowu decrease defense tym razem nie wszedł. Moje jednostki atakujące atakują. Tak ta drużyna mniej więcej tutaj działa. Tu jeszcze warto wspomnieć, że na tym skillu boss zadaje damage właśnie temu, kto ma największe H P w całej drużynie. To jest jedna rzecz. I tutaj głównie jest ten lightning damage na wszystkich. Na poziomie czwartym pojawi się jeszcze decrease defense ze strony bossa na naszych bohaterach. No, ale to wtedy będziemy się martwić, jak sobie z tym radzić. Znaczy, no radzić sobie można w zasadzie na dwa sposoby, a mianowicie albo wyczyścić ten debuff, albo <clears throat> przed tym debuffem wrzucić na nas właściwie block debuffs na naszą drużynę i wtedy boss nie zaatakuje. No i tak to mniej więcej cały czas przebiega. Więc jak zwykle boss jest odpor-, odporny na nasze efekty kontrolne, więc tutaj nie ma co szarżować z jakimiś, nie wiem, stunami, jakimiś silence'ami i tego typu rzeczami. Tutaj dwa razy lightning damage i te skille tu, jak widzicie, są co pięć sekund on uruchamia swoje tutaj te główne ataki. No dobra, to tak na bitwie mniej więcej powiedziałem Wam, jak sytuacja wygląda. Uciekniemy sobie z tego na chwilkę i teraz już w szczegółach, jak ja tą drużynę tu sobie zaplanowałem. Ok, oczywiście nie zapiszemy tego, więc jeśli chodzi o aurę, no to tu akurat mam dwie do wyboru. Preferuję tą defensywną u Gariusa mojego, mógłby być też u H P właśnie u tego tutaj bohatera, Bledyna. No i przejdźmy tutaj, dlaczego wszystko zadziało się tak, jak zadziało. Tu widzicie moje ustawienie, czyli cztery skille bossa, co pięć sekund każdy, czyli rotacja ma dwadzieścia sekund. Jak widzicie, nie mam ustawionych tutaj na moich damage dealerach tutaj żadnego tego początkowego rzucenia defaultowego, tego ultimate'a w zasadzie jest na defaulcie to ustawione, ale to tylko dlatego, że hmm, Jeżeli chodzi właśnie o tą postać, no to ona uruchamia się w jedenastej przecinek siedem sekundy. Ta postać uruchamia się jedenaście i pięć. Ale ważniejsze jest to, że w jedenastej, a konkretnie jedenaście i dwa, uruchamia się mój Chrysos, który właśnie rzuca to defense penalty. I potem po prostu oni atakują. I teraz tak, jeżeli chodzi o Chrysosa, no to on ma na ultimate atak penalty, uruchamia się właśnie w jedenastej sekundzie, trwa to przez dziesięć sekund, więc potrwa do dwudziestej pierwszej sekundy. Więc wtedy wchodzi Flurbaf i rzuca ponownie atak penalty. Znowu na dziesięć sekund i to znowu dociągnie jakby do tej jedenastej sekundy, tak? Bo to już jest nowa jakby taka znowu rotacja, iteracja tego bossa i wtedy rzeczywiście to pokryje ten atak penalty w zasadzie całą walkę. Ok, jeżeli chodzi właśnie o Gariusa, no to on rzuca swój skill w tym momencie. To były te dwa uderzenia bossa, więc rzuca je w środku. Tak, jeżeli boss uderzył nas raz, wtedy wchodzi Garius, leczy właśnie wszystkich i boss uderza potem drugi raz. Mamy cały czas leczenie też ze strony właśnie tutaj Flurbaffa. On to rzuca ten swój banner taki leczący i mamy tutaj shield ze strony Chrysosa. Ok, no to jakby to jest ustawienie mojej drużyny. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o samą drużynę, no to to jest taki układ trzy na dwa powiedzmy, czyli u mnie akurat trzy jednostki wspierające i dwóch damage dealerów. Może później, jeśli będzie, będę miał odpowiednie zasoby, spróbuję zrobić ten sam układ, tylko zrobić trzech damage dealerów, a dwie jednostki wspierające. Jeżeli chodzi w ogóle o damage dealerów, no to to już tutaj jest dla Was w zasadzie dowolność. Ważne, żeby oni byli w jakiś sposób zgrani. Tak? No ja już zainwestowałem w ten Ice Blast, więc z niego korzystam. No i była to spora inwestycja, no bo jak Wam w poprzednim którymś tam odcinku tłumaczyłem, ja mam, miałem bardzo dobrą drużynę z Ice, tylko opartą właśnie na Froście. Jest właśnie Drizzt, jest tutaj na Froście bazujący też Oster i na pewno jeszcze będę kiedyś robił też Woresza.
Więc no, w, w tym sezonie poprzednim Frost to była moja w zasadzie najsilniejsza drużyna, ale nie żałuję, że zainwestowałem w ten Ice Blast. Był odcinek taki wypróbowania nowych sposobów walki i właśnie ten Ice Blast zrobił na mnie drużynę, kiedy oni to w zasadzie zrobili bardzo podobny wynik do tej mojej najlepszej drużyny, nie będąc wyksiążkowanymi postaciami i nie mając nawet rzuconego właśnie tego defense penalty. Teraz tak, jeśli chodzi o samo defense penalty, no to ja używam Witch's Remain na dobrą sprawę, więc, ale to może być jak najbardziej korona, którą wszyscy dobrze znacie. Powiedziałbym tak, że nie mam, nawet lepszą opcją byłoby rzucenie na przykład na Fur Buffa tej właśnie korony, tylko na chwilę obecną nie mam pyłu tej esencji, żeby ją podnieść na wyższy poziom, ale ja tutaj nie korzystam właśnie przy Rift Hourglass z tego Skill Haste'a, bo wszystkie skille są ustawione, korzystam z Accuracy. W ten sposób, tak jak widzieliście, wrzucając cały czas atak penalty, można by też na dobrą sprawę wrzucać cały czas defense penalty. Jeżeli ktoś ma takie, powiedzmy, szczęście, że miał jakąś duplikat legendy, no to generalnie właśnie to Witch's Remain polecam, choć jest bardzo dużo bardzo dobrych, legendarnych artefaktów. No i cóż dalej można powiedzieć. Jak widzicie, moi są tak na dziewięćdziesiątym szóstym, no ci na setnym poziomie, więc tu cały czas to rozwijam, ale generalnie już troszeczkę na tym poprzestanę z racji zbliżającego się wydarzenia związanego z tymi bossami rozsianymi po całym świecie i tą legendą do pozyskania, no bo chcę trzy drużyny najpierw rozbudować, a potem już gdzieś podnosić pod ten setny poziom. No i dobra, teraz jeśli chodzi o Chrysosa, to poza tym, że on rzuca defense penalty, to ma też ten set, ten Cyril, który rzuca właśnie, jeśli on da debuff na przeciwnika, to daje piętnaście procent ataku na moich atakujących. Więc jak najbardziej te dwie rzeczy warto zgrać. Czyli rusza się Chrysos i daje moim dodatek do ataku i daje przeciwno-, przeciwnikowi ubytek do obrony i w tym momencie wchodzą właśnie moi tutaj damage dealerzy. I teraz tak, nie mam zbyt dobrego sprzętu na nich. Tak naprawdę to właśnie ten inwentor przydałby się tutaj, ale trzyelementowy, bo rzeczywiście tutaj ten trzyelementowy daje dodatkowy damage bonus.
Zaraz zobaczymy. No, tu jest jeszcze ten Gambler set, jeszcze pewnie lepszy byłby, choć to jest do testowania, ale nie mam go za dobrego, więc no widzicie, to nie są sety takie tutaj dla atakujących. Ten Enlightenment w zasadzie nic nie daje tutaj Bledynowi, więc tu jest dużo rzeczy jeszcze do poprawy, jeżeli chodzi o sam damage. No ale tak jak mówię, o samo zgranie skilli to jak Wam pokazuję, tu mam increase attack i decrease defense. Jeżeli chodzi o Furbuffa, no to wrzuciłem na niego to, co miałem, tak żeby miał odpowiednie accuracy i też te skille defensywne. No i Garius nawet nie ma tego setu też trzyelementowego, który by powodował, że zdejmuje damage z moich pozostałych tutaj członków drużyny. No to w zasadzie tak. Tak jak widzicie, jest tu jeszcze sporo do poprawy, natomiast samo ustawienie drużyny wydaje mi się warte polecenia. No i to chyba na tyle. Można oczywiście tutaj dużo zastępstw wymyślić. Tu są dwie legendy w tej drużynie, absolutnie nie są konieczne, więc tak jak mówię, zastanawiam się nad włączeniem kogoś trzeciego później jako tego, który by zadawał obrażenia, a zostawieniu sobie dwóch supportów. No i jeżeli macie Wild Team, może być. Jeżeli próbujecie kogoś innego, też może być. To kwestia już waszych testów. Ja też, żeby tutaj wypracować sobie taką koncepcję, wiele razy zmieniałem i ekwipunek, i zmieniałem artefakty na poszczególnych właśnie postaciach. No i na tą chwilę wychodzi to tak, jak widzieliście. Drużyna zadała siedemnaście milionów damage'u, potrzebujemy piętnaście i też miałem do tego wrócić. Tym pięcioelementowym bym się, pięcioelementowym właśnie tutaj bonusem, jeżeli chodzi o Affinity, bym się na razie tak bardzo nie przejmował. Jeżeli Wam się to uda zrobić, to, to spoko, ale na razie nie jest to aż na tyle bonus, żeby poświęcać w jakiś sposób sam skład drużyny. Tak, mi tu wszyscy czynią ważne rzeczy. Dwóch leczących, jeden z shieldami, no i dwóch damage dealerów. No to taki Vortex na tą chwilę na poziomie właśnie trzecim rozpracowany.
wytłumaczone, jak mam tą drużynę tutaj zrobioną. Tu widzicie, u mnie są kosmiczne wyniki, ale ja mam rzeczywiście na serwerze ludzi, którzy, którzy mo-, mocno zainwestowali w tą grę, więc pewnie to są postacie inspirowane, no i już też rozbudowane w pełni. Za chwilę poziom czwarty, ale myślę, że z takimi wskazówkami, z tym poziomem trzecim, odpowiednimi postaciami i sprzętem możecie sobie już jakoś poradzić. Dajcie znać w komentarzu, czy, czy skorzystacie, czy ile robicie damage'u i w którym momencie jesteście w tej chwili właśnie na Vortexie. Ok, no to jak ktoś może, to łapka w górę albo subskrypcja. Dzięki za uwagę. To na razie. Cześć.